Dobrze, i chciałbym, żebyś teraz do kamery pokazał, jak zatykałeś ten nos, żeby powietrze nie uciekał. Pokaż teraz.
Całościowo palcami.
I jak dmuchałeś powietrze?
Ustami.
A dlaczego zaciskałeś swój nos, a nie pacjenta?
O, to jest dobre pytanie.
Witam Was serdecznie, kłaniam się, Borkoś się nazywam, a jestem z zawodu ratownikiem medycznym. Program ten przedstawia troszeczkę satyrystycznie to, jak znamy się na pierwszej pomocy. Niemniej jednak to, co dzieje się z poszkodowanymi, tak jak teraz w Ukrainie, świadczy o tym, że wiedza ta jest bezcenna i powinniśmy się do tego przyłożyć. Co można podać osobie nieprzytomnej do picia?
Nic nie można nieprzytomnej osobie podawać do picia.
Dlaczego?
No ponieważ może się zadławić.
Dokładnie, może się zachłysnąć.
Wodę albo jakieś elektrolity.
Co byś podała?
No nieprzytomna, no to się raczej nie napije, nie?
Tak, no nic się nie podaje. Nic się nie podaje.
Ja bym podał.
<laughs>
Nieprzytomne i na pewno nie alkohol.
A wodę?
Wodę, po prostu z wody mi się zdaje.
Wodę, tak?
Mhm.
Czyli alkoholu na pewno nie, ale co do wody jesteś pewny, że osobie nieprzytomnej...
Na pewno bardziej wodę niż alkohol.
Rozumiem. Co to jest epilepsja?
Epilepsja to jest tak zwana również padaczka. To są nagłe wyładowania elektryczne w naszym ciele.
A jak one wyglądają w praktyce, jak się patrzy na taką osobę?
Osoba no, upada i zaczyna się tak naprawdę trząść.
Mhm.
Nie możemy wtedy, tak jak przeważnie mówi się, że trzeba zamknąć tutaj buzię, żeby nie przygryzła w sobie języka.
Mhm.
Trzeba zdjąć okulary osoby poszkodowanej, jeżeli oczywiście ma, i trzeba przytrzymać tutaj głowę, żeby no, nie uszkodziła sobie.
Super. Będzie z ciebie pewnie wzorowa uczennica.
Epilepsja to jest coś z sercem, czy mi się...
A jakbyś pomógł takiej osobie, która doznała epilepsji?
Wsadziłbym jej coś do ust.
A co to by było?
Na przykład portfel, tak aby
Portfel, tak? Ale z pieniędzmi czy bez? Z monetami czy bez?
bez monet, żeby to była taka miękka rzecz, dzięki której nie odgryzłaby sobie osoba języka.
Pewnie jakoś w jakiś sposób go uspokoić, tak?
Czy mówisz mu, no, uspokój się na spokojnie.
No znaczy, no pewnie mu to nie za wiele pomoże, nie? No ale...
Niestety.
No jakbyś miał dużo tych monet w tym portfelu, to byś tracił czas na wysypywanie tych monet?
Tak, ponieważ...
Mhm. A jakbyś pogubił te monety, a tam były same piątaki, to byś był do tyłu.
Ale człowiek byłby do przodu z życiem.
Dobra, tak specjalnie podpuszczam tu kolegę, nie wsadzamy żadnego portfela, ani kija, ani jakichkolwiek przedmiotów między zęby. Po prostu osoby z padaczką stabilizujemy głowę, tak by nie uderzała nią o podłoże. Nie dotykamy rąk, nie dotykamy nóg, po prostu niech dalej drga, a tak w końcu minie. Jesteś świadomy, że osoba przestała oddychać, potrzebuje resuscytacji. Działaj, pokaż, jak to zrobić.
Dobrze. Super. Powiem Ci, że do tej pory najlepsza forma uciskania klatki piersiowej i oczywiście wdmuchiwanie powietrza 30 na 2 nie w każdym przypadku jest potrzebne, no bo możemy się bać zakażenia biologicznego, ale pozycja bardzo dobra, proste łokcie, ręce w łokciach i tempo troszeczkę wolniej, ale bardzo dobrze.
Tak jest. Ale przez chusteczkę zawsze.
Dzięki.
No to rozpiąłbym, żeby łatwiej mi było ustalić. Widzę tą linię sutków.
A wygodnie Ci tak jest?
No nie za bardzo.
No to zrób tak, żeby było wygodnie.
To mi to by było tak bardziej wygodnie.
No ale klęczysz mu na przyrodzeniu.
Zdarza się. Nie takie rzeczy się widziało. No i po upływie 30 nasłuchuję, czy oddycha.
Nie oddycha.
No to powtarzam wtedy.
No teraz zmieniłeś pozycję.
Zmieniłem.
Dlaczego?
Bo tak też może być.
Czyli lepiej nie klęczeć na przyrodzeniu komuś?
No, nie każdy lubi.
Jak to szybko robimy? To trzeba na łokciach wyprostowanych robić.
Nie za szybko.
<laughs> Tak na spokojnie, tak?
U każdego poszkodowanego robisz usta usta?
Chyba tak.
A jak on mówi, proszę mi nie robić usta usta, bo mąż będzie zazdrosny.
No to wtedy mu nie robię.
Jej w sumie, bo mąż to...
No to jej.
Rozumiem.
30 uciśnięć. Chyba bym połamał żebra komuś.
A jakbyś połamał żebra, to jest problem, czy nie jest problem?
To jest problem, bo żebra mogą się wbić w płuca, a wtedy to już tak ciężko jest.
No ale
To już...
żebra bardzo często łamiemy my jako ratownicy medyczni, a jednak ludzie ci przeżywają. Jeśli chodzi o patofizjologię w postaci żebra, które przebije płuco albo worek osierdziowy, to jest naprawdę bardzo marginalne, więc śmiało uciskamy.
Aha, dobra. No to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
3.
Dobrze, i chciałbym, żebyś teraz do kamery pokazał, jak zatykałeś ten nos, żeby powietrze nie uciekał. Pokaż teraz.
Całościowo palcami.
I jak dmuchałeś powietrze?
Ustami.
A dlaczego zaciskałeś swój nos, a nie pacjenta?
O, to jest dobre pytanie.
A jak pomóc osobie porażonej prądem?
No, wezwać pogotowie.
Tak? No i pogotowie jedzie i ta osoba sobie tam leży i jeszcze trochę drga. Co wtedy można zrobić?
No jeżeli trzyma ten, to odłączyć go od tego prądu.
Tak jest, tak żeby samemu się oczywiście też nie być porażonym prądem. Coś jeszcze można sprawdzić?
Czy żyje?
Puls? Tak, czy żyje, czy oddycha, bo czasami dostajemy też zawału, gdy jesteśmy porażeni prądem. Bardzo dobrze.
Raczej bym nie umiał pomóc.
Mhm.
Załóżmy, że jeszcze może porazić, to co wtedy zrobisz? Jeszcze się, że tak powiem, drży od prądu. Czy coś robisz?
No i chyba rozmawiać może z tą osobą, czy jest przytomna.
Ją prąd, że tak powiem, wali.
Aha, okej, Dobra.
A ty...
<laughs> Dobra, nie.
Hej, jak się czujesz? Co tutaj robisz?
No to podobnie jak przy padaczce głowę zabezpieczyć ewentualnie.
To wtedy ty zostajesz porażona też prądem.
No a jeżeli to jest w mieszkaniu i ktoś trzyma w ręku żelazko i nim trzęsie, też będziesz go odciągał ciuchami? A co wtedy?
Spróbowałbym odłączyć to żelazko.
Jak?
Przez jakiś materiał.
A słyszałeś o bezpiecznikach w mieszkaniu?
O, no jest też coś takiego.
Podstawiłeś mu lusterko do buzi. Ta lusterko zaparuje czy nie?
No nie zaparuje, bo nie oddycha.
No, a jeżeli on ma 36,6, jest ciepły, a z zewnątrz jest minus 15, czy to lusterko zaparuje czy nie? Jeżeli jest clearance, różnica temperatur.
No to powinno zaparować.
Zaparuje. Czyli ty uznasz, że paruje, a więc oddycha, a on nie oddycha. Czyli lusterko jest dobrą metodą czy złą?
Słabą.
Oczywiście, że tak, bo bierzemy pod uwagę różnicę temperatur. Nie sprawdzamy, drodzy Państwo, żadnymi lusterkami. I kolejne pytanie, jak rozpoznać udar mózgu?
O, seplenienie, opad jednej z części ciała, niemożność czytania i jakby, no to w sumie, czyli ten opad, czyli jakby niedowład.
Niedowład, kącik ust, opad i bełkotliwa mowa, często afazja.
Słyszałem ostatnio, że trzeba zjeść łyżeczkę cukru i jak będzie niedobra w smaku, to znaczy, że ma się udar.
Ciekawe.
Jest osobie zimno. Często jest czerwona ta osoba na twarzy.
Nie, może jakieś halucynacje, może jakieś takie...
Ból głowy?
Jak zadzwonić po pogotowie ratunkowe? Tutaj jest na ulicy wypadek, słyszałeś pisk opon i dzwonisz pod 999 lub 112, ja się odzywam. Tak, słucham.
No to trzeba powiedzieć najpierw adres. Adres jest ważny, bo nawet jak się rozłączy, to będzie wiadomo gdzie. I co?
Bardzo dobrze.
Trzeba, no warto by było podać, co się stało.
Mhm.
No i w sumie to fajnie by było jeszcze czasem pytają o nazwisko, to imię i nazwisko.
Dobrze, bardzo dobrze.
To mówisz na początku.
Jaka jest sytuacja?
No, że potrzebuje pomocy.
Tak, ale...
Mówię, kto jej potrzebuje i co się dzieje.
Tak, no i telefon się rozłącza niestety. I co wtedy?
Zdzierał ją sam.
Muszę przedstawić się chyba, z tego co pamiętam.
I zrywa połączenie.
Okej.
No najpierw się przedstawiam. Chociaż niekoniecznie. Może najpierw chyba najważniejsze jest to, co się stało.
Gdzie jesteś?
No to trzeba się najpierw przedstawić i powiedzieć, jaki jest powód wezwania.
Pokaż, gdzie jest potylica.
Tutaj.
Bardzo dobrze. U siebie.
Potylica?
Tutaj, tak?
Tutaj będzie mostek. O kurczę, gdzieś w tym fragmencie mi się zdaje.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Co prawda ukazywał on niedociągnięcia w pierwszej pomocy, ale o to tu chodziło, żeby zagrzać Was do tego, byście uzupełnili jakże cenną wiedzę z ratowania ludzkiego życia. Bierzcie udział w kursach. Jeśli byście chcieli też wejść na stronę Borkoś na YouTubie, tam jest ponad 200 filmów pokazujących, jak udzielać pierwszą pomoc w prawdziwych zdarzeniach. Bądźcie zdrowi, bądźcie bezpieczni. Hej!